Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. W tym odcinku opowiem Wam, jakie rzeczy powinniście przy zakupie takiego rewolweru czarnoprochowego, w poprzednich odcinkach powiedziałem, że nie wymaga zezwolenia, kupić, żeby móc go w ogóle używać. W kolejnych odcinkach omówię dokładniej. Tutaj zaczniemy sobie od takich podstaw. Przede wszystkim kapiszony, czyli to jest rodzaj spłonek, który zakładamy na bęben, żeby odpalić ładunek prochu. Nie ma w zasadzie specjalnie różnicy, jeśli chodzi o jakość tych kapiszonów, jeśli chodzi o producentów. Warto zwrócić uwagę, żeby nie spadały z bębna. To jest ważna rzecz. Niektóre po prostu mają tendencję do spadania. Trzeba po prostu zobaczyć, co jest podane w dokumentacji, jakie kapiszony, jaka wielkość są podane dla danego modelu broni i takie kapiszony zamówić. Kolejna rzecz to kulki. W tym momencie są różne rodzaje nabojów. Ja używam kulek ołowianych. Kulki warto kupić od człowieka, który no, jakiś ma w miarę powtarzalny towar i one są w miarę okrągłe, nie mają jakichś problemów, bo zdarzają się rzeczy, które nie są równe. To jest kaliber 44, to są kulki kalibru 452. Troszkę kupuje się nadkalibrowe, żeby dodatkowo było większe ciśnienie, żeby one lepiej układały się w bębenku, lepiej uszczelniały tę całą komorę prochową w trakcie strzelania. Warto zwrócić na to uwagę, można kupić kulolejkę, to jest takie urządzenie, w których można odlewać kulki. Jeśli ktoś chce oszczędzić, można sobie kupić tygielek, odlewać sobie naboje, będzie zdecydowanie taniej, ale no trzeba mieć na to warunki, a odlewanie ołowiu nie jest zbyt zdrowe, wszyscy o tym wiemy. Następnie jest przebitka. Tutaj ja używam, że tak powiem, takiej przebitki, która jest przebitką do czyszczenia. To są tak naprawdę przecieraki filcowe do czyszczenia, usuwania brudu, które zakładamy na wycior. Można je dodatkowo czyścić. To po prostu po wsypaniu prochu wkładamy do środka, na to wkładamy kulę. Oczywiście możecie kupić sobie, to są filcowe, możecie kupić sobie filc sami wyciąć, możecie sobie kupić korek sami wyciąć, możecie sypać też kaszkę mannę. Tutaj naprawdę nie ma jakiegoś wielkiego, specjalnego znaczenia. Okulary do strzelania, słuchawki omawiałem, nie ma to też znaczenia większego. Smar do zasmarowywania komór, żeby no, przy strzelaniu w czarny proch ma duże właściwości takie, że potrafi pochłonąć od jakąś iskrę i kolejna komora potrafi się zająć i macie reakcję łańcuchową, że może wystrzelić inne naboje, rozerwać broń. Dlatego po naciśnięciu pobojczykiem kuli używacie smaru, żeby zasmarować tą komorę, żeby odizolować ją dodatkowo, prawda? To nie są naboje zespolone, gdzie nie ma takiego problemu. Tutaj przygotowujecie sami jakby taki nabój, w związku z tym smar jest niezbędny. Tu mamy praskę.
Zewnętrzną, żeby nie używać pobojczyka, który jest w broni, tylko żeby na jakimś zewnętrznym stanowisku w trakcie strzelania druga osoba albo samemu ładować sobie drugi bębenek. Drugi bębenek jest dokupiony. To jest oczywiście opcjonalne, można używać pobojczyka, ale tak jest zdecydowanie wygodniej, nie niszczy nam się pobojczyk w broni, nie niszczy nam się broń. To jest kapiszonownik, on może być też ślimakowy, to jest jakiś najprostszy listwowy. W przypadku rewolwerów problemem jest zakładanie kapiszonów. W Remingtonie tym bardziej są małe nacięcia, oczywiście można zmodyfikować, naciąć sobie bardziej, ale ciężko się nakłada te kapiszony. Takim kapiszonownikiem jest zdecydowanie łatwiej, ale to też ma swoje wady, też ma zalety, także potrafią się te kapiszony w tym kapiszonowniku wywracać, także jest to do zastanowienia. Kolejna sprawa, bardzo śmieszna, to są takie małe dozowniczki do wsypywania prochu. One mają już podziałkę i jeżeli wiecie, jaka jest naważka, na przykład w przypadku Remingtona jest 1,1 grama, to jest około 25 grains. Można spokojnie sobie za pomocą wagi taki proch ważyć i wrzucać, a można zrobić sobie miarkę mosiężną i zasypywać. I widzimy na podziałce, czy równo nasypujemy tego prochu. Później ten proch bezpośrednio z takiego przygotowanego, szczelnego pojemniczka jesteśmy w stanie po prostu przesypać bezpośrednio. Kolejny element to jest prochownica. Jak najlepiej, jak najmniejsza. Do prochownicy dokupujecie końcówki. W tych końcówkach macie ilość naważki na daną komorę. Możecie wybrać sobie po prostu. To się wkręca, można wykręcić. Tu jest po prostu przesłona, za pomocą której się otwiera. Ja akurat wybrałem małą, ona się przyda do dozowania. Na każdej końcówce jest podana ilość grainsów, która wchodzi na komorę. To też ułatwia zadanie, można sobie brać różne końcówki. Robi się to w ten sposób, że jak jest napełniona prochownica, to zasłaniając palcem daną ilość prochu się wsypuje, zamyka, sprawdza się, czy ten proch jest i można wsypywać. Generalnie nie jest zalecane, to jest ze względów bezpieczeństwa, wsypywanie bezpośrednio z prochownicy do broni. Lepiej przysypywać do takich ampułek małych, tak jak wcześniej Wam pokazywałem. No jest ryzyko zawsze takie, że jest to jakaś większa objętość prochu. Jeśli jest gorąca broń, to po prostu może nastąpić reakcja taka, że wsypiemy ten gorący proch i on się zapali. Także raczej jest jako takie zabezpieczenie, jakie dodatkowa rzecz. W przypadku rewolweru jest mniejsze prawdopodobieństwo, ale warto mieć. Kolejną rzeczą jest miarka. O tyle ciekawa, że tą miarką możemy sobie ustalić, jaką ilość w grainach potrzebujemy prochu. Tu jest podziałka. I jesteśmy sobie w stanie po prostu z takiej prochownicy wsypywać do tej miarki i później wsypywać do komór. Ciekawa jest miarka o tyle, że jeszcze ma taki przyrząd do przepychania kominków z tyłu, taką szpilkę.
Także to też jest urządzenie, które by się powinno mieć. Podział jest duży. No to można do dużego karabinu już stosować. Do rewolwerów powinna być ta miarka mniejsza, ale jest jaka jest. Spray do czyszczenia konserwacji broni, czyli jak jej nie przewozimy, zabezpieczamy po umyciu. To jest jakiś Brunox, nie ma to znaczenia. I bardzo ważna rzecz, mianowicie zestaw do czyszczenia broni z wyciorami. Zestaw o tyle ciekawy, że jest tu grajcar, czyli urządzenie do wyciągania po prostu zablokowanych w bębenku czy w lufie kul. Je można sobie na taki wycior nakręcić, wyciągnąć po prostu. Jest to urządzenie też niezbędne. Tu można sobie odpowiednio to wszystko wyposażyć. Szczotki są plastikowe, mosiężne. No, jakby to jest rzecz też niezbędna, którą warto sobie kupić i mieć. Tak wygląda podstawowy taki zestaw. To jest taki zestaw startowy, natomiast wszystkie oddzielne elementy i jak to wygląda, jak to się powinno odmierzać, jak się to używa, pokażemy w kolejnych odcinkach, jak będziemy ładować, jak będziemy odmierzać proch, jak to wszystko przygotować na strzelnicy, jak to przewozić, to wszystko Wam dokładnie wyjaśnię. Subskrybujcie także inne kanały, zapraszam. Zapraszam do naszego sklepu z biżuterią z monet, cointoring.pl. Może znajdziecie coś ciekawego. Pozdrawiam.